Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony po raz kolejny, z wami Adi. Zagramy sobie drugi raz w Sleeping Dogs. Jesteśmy tutaj, widzę, na jakimś chińskim targu. Mknę za swoim przewodnikiem.
Amy?
Na pewno zaraz spotka nas na tych ulicach coś
Yeah, she owed me years ago. Yeah, after we moved to the States, she tried to kick that shit.
niemiłego, coś nieprzewidywalnego. Teraz idziemy zbierać haracze od miejscowych handlarzy. Psioki tutaj tych handlarzy chce przekabacić, by mu płacili i my musimy z tym wszystkim zrobić porządek.
My mother thought maybe a new city, a new country. Roots went deep.
Musimy doprowadzić do tego, by handlarze znowu haracze wrzucali do naszych kieszonek, a nie płacili temu wydymańcowi.
Yeah, she started.
Oh, man. And it was Dog Eyes
Patrzcie, jak tutaj kobietki kręcą dupami.
Yep. Fucking dog eyes.
You gonna tell Winston?
No, you?
Cudowne są takie małe Azjatki.
Boss, when we were kids, he was the only person who was nice. My best friend, man.
O, ależ piękne włosy ma ta dziewczyna. O tyłeczku nawet nie wspomnę. Ale nie chcę odejść od tej maszyny, a ja usilnie próbuję sobie kupić coś do picia. No, tutaj można kupić miskę makaronu. Kto by teraz jadł miskę makaronu przed zbieraniem haraczu? Idziemy załatwić to, co mamy do załatwienia. Później zajmiemy się spożywaniem posiłków. Przepraszam, że czasami będę siorpał nosem, jednakże coś dopadło mnie, jakaś infekcja. Boli mnie gardło i nie wiem, czy to wszystko nie przerodzi się także w potężny katar. Zobaczymy, jak z tym wszystkim będzie dalej.
Joey Kwan sells pirate DVDs. Let's start with him.
Dobra, wymuszamy.
Hey, little brother. We work for Winston.
I understand. How can I help?
Winston runs this place, and if you don't want trouble, you pay him. Period.
Płacz, dziadu.
No problem.
Patrzcie, jak wyskoczył z kaski. Ten nie miał tutaj na początku ulicy żadnych problemów z zapłaceniem nam.
You need anything? Just come ask.
Widać tutaj tego miejsca jeszcze psioki nie opanował.
You know, this is gonna piss Dog Eyes off. At some point, Winston and Dog Eyes are gonna clash, man. It's going to be epic. Winston Dog Eyes.
Przerąbane mają tacy straganiarze. Raz muszą płacić temu, raz temu, a czasem temu i temu.
Over here. This is best ice cream. Don't buy anywhere else.
Odcinki z tej serii będę chciał mieć oczywiście takie około
You want to do the talking?
Collecting for Winston.
15-20 minut, by się wam to wszystko nie dłużyło.
Winston? Dog Eyes said he's in charge here.
We're here to clarify.
O, ten już nie chce płacić, patrzcie, cwaniaczek.
What, you want to be the guy we use to clear up the confusion?
I'm not afraid you guys.
Już nas się nie boi, no kurde, zaraz będzie wpierdol.
Be a tough guy.
Patrzcie, jaki wojownik tam z tyłu wyskoczył. Zaraz spierdzielimy nim budkę telefoniczną, czy co tam jest, budka, tak.
Okay, I will pay.
O, już chcę płacić, patrzcie.
I'm glad I can make you see reason.
Take the money, but Dog Eye won't be happy.
Szybko zmieniają zdania. Pięknie mają ten haracz przygotowany w takich czerwonych torebeczkach.
I think you killed him.
He'll be fine. He'll just have to drink through a straw for a while.
Over here. I think this guy's with Dog Eyes.
We work for Winston. We need to discuss business.
Winston? I don't have any business with Winston.
Widzicie, im dalej wchodzimy w głąb ulicy, tym mamy większe problemy z odebraniem
Everyone has business with Winston. You're gonna pay him, you understand?
Stick a bok choy up his ass.
długu.
Hey, fellas! These jerks are moving in on your territory.
Wyskoczyło ich kurde z 6. Ale ciaplity z nich niezłe. Oj, chociaż ten mnie szturchnął. Zaraz pozna jakąś technikę moją o nazwie wibrującą pięść. I skończy się dzień dziecka. Patrzcie, patrzcie, jaki ten ma dobre uniki i bloki. Ale full kontaktowego ciosu na ja jeszcze nikt w życiu nie wytrzymał.
So did you have a message for Winston?
He's obviously better than Dog Eyes.
I pakuneczek.
Please give him this payment from me.
I think we're almost done, but let's check over
Powiem wam szczerze, że dość słabych przeciwników mi tutaj wysyłają. Mają chyba mnie za jakąś pajdę. Wszystko się tutaj na tej dzielnicy zmieni.
that old man. That ain't gonna fly on our turf.
Idziemy do rzeźnika teraz.
You have no class. Come on.
大佬，唔好殺我啊！
你有冇攞籌啊？
Zaraz zrobimy z tym porządek.
Fuck with anyone under our...
Mała ich liczba. Nie są wystarczająco dobrze przeszkoleni w sztukach walki. Oj, chociaż ci mnie tutaj próbują zdemolować. Już ledwo żyję, zaraz mnie wyłożą na ziemię. Przydałby się jakiś... O, ryż, miseczka ryżu do zjedzenia. Patrzcie, ten ma szkołę bloku. Dość dobrą też.
You go tell Dog Eyes it's
Ale skończył w fatalny sposób. <clears throat> Poczekajcie, łyczek herbatki. Zrobiłem sobie taką herbatkę z lipy, podobno dobra na gardziełko.
Why was he beating you?
He was demanding 20 times the normal payment. Maybe he has a drug habit or something.
For a small fee, Winston will make sure you don't have trouble with gangsters.
That sounds very reasonable.
Man, we need to get you outfitted.
Rzeźnik mi się podobał, powiem wam szczerze. Przeciwstawił się psiokiemu. Chociaż wiedział, że wiąże się to z oberwaniem od nich.
Need to know you're one of us. You got an image to maintain. Only the best brands. People gotta know you're successful.
Clothes make the man, huh?
Definitely. It's all about the clothes, man. You know how it is. People judge you by how you look.
Tak to jest w życiu niestety. Ludzie cię oceniają po tym, jak wyglądasz, w co jesteś ubrany.
You look like you could use a man who never eats pork bun.
Dawaj kurwa pasztecik.
Why don't you have a pork bun in your hand?
I'm starving.
25 dolarów pasztecik, a ja mam tylko 400. Masakra, co za zdzierstwo. Powiem wam, ceny w Hongkongu do najniższych nie należą. Wszyscy mi tak się plątają pod nogami, masz. Zraniłem cywila, ja pierdzielę. Ale poszła dalej, nic takiego się jej nie stało.
Sure, why not?
Ktoś mi tam na moim kanale w komentarzach sugerował, że gram na piracie. Otóż grubo się, brachu, mylisz. Jest to oryginał. Zakupiony za niecałe 20 zł na Originie.
Elegant, but not too flashy.
Była promocja i szarpnąłem się na tę grę.
Thank you.
Let's get back to Winston.
Dobra, napiłem się, możemy ruszać ludziska dalej.
Czemu ja tam nie umiem wejść? A to się jakoś na okrętkę idzie. Zaraz ludziska tam dotrzemy. I zrobimy tam, co należy zrobić. Tylko odbędę tutaj niezbędne modły.
Oh, that was awesome, man. All this teen, teen, teen is like you were born to do this.
Hey, Jackie!
Hey, Macho, hey, what's going on?
Idzie ten problematyczny typ, to się zawsze do czegoś przydupczy.
Just keeping an eye on things.
Yeah? What'd you see?
I tell you what I didn't see. Nothing to be impressed about. I'm watching you, new guy. You fuck up.
What? We're gonna throw down? What kind of grade school shit is this, huh? I work my ass off all day, so fuck off and grow up.
Ostry nasz zawodnik.
Jackie, you're coming with me. We got something to take care of. And you! Don't fuck with me.
Nasz bohater chyba zbytnio się tego człowieka nie wystraszył.
I think if I have a new car, they would respect me more.
Ale dostałem nagrodę $800, także stać mnie już będzie na paszteciki ludziska. Ruszamy dalej. Troszeczkę poeksplorujemy to miasto. Ale dupeczki, Boże święty.
Hey, you!
Trzeba z ją w cyckach.
Can you do me a favor?
Probably, yeah. What is it?
Mrs. Chu sent over some lunch, but I haven't paid yet. Can you take this back to the restaurant?
Okej, no nie ma sprawy, no już
All right.
You might want to hurry.
załatwię tą sprawę.
I heard Dog Eyes is sending reinforcements. You should probably be gone before they get here.
Wąskie tutaj wszystkie uliczki. Obija się człowiek o tych małych, żółtych ludzi. Właź tutaj do tych drzwi i milcz. Nie bój się, nie zrobię ci krzywdy. Oj, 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 chciał naprawdę cię puścić. Potrenuję na niepuszczanie. Oj Jezu, znowu nie wyszło. A ten, co pojebało mu się w główce? Czasami ludzie przeceniają swoje umiejętności. A i te tutaj się rozkręciły.
You see the new guy around?
Aj. Chcę potrenować puszczanie, że tak powiem, ludzi, których złapałem. Nie bój się, nie zabiję cię. Chcę ciebie puścić, nie bój się, mała.
你黐線啊，停手啊！
Let me go and not pretend to be your girlfriend. Don't kill me. There's a sale tomorrow I need to go to.
Wyskoczyli jacyś obrońcy, wiecie chyba. Albo po prostu ludzie od Psiokiego. Zaraz im nadupczymy i pójdziemy sobie własną drogą. Zatrudnia, powiem wam, setki takich przydupów zamiast zatrudnić jednego porządnego wojownika, ten psioki. I potem wszystko to wygląda jak wygląda. Lokingi by musiał troszeczkę podszkolić, żeby były mocniejsze, bo troszeczkę za słabo ich bije. Ten jest, patrzcie, wyśmienitym wojownikiem. Napiję się drinka w międzyczasie. Fuck, zginę, bo to za długo trwać będzie, patrzcie. Nie mogę odejść od tej budki, żeby się bronić. Ale żenada. To jest zdupczona moim zdaniem sprawa. Że nie mogę podczas picia tego drinka operować moją jedną nogą chociaż. Albo po prostu odejść od tej budki, gdy zaczynają mnie osaczać przeciwnicy. Połamię ich teraz wszystkich w piździec. Jezu, następne stado podbiegło. Wszyscy usiłują zrobić mi krzywdę. Wszyscy usiłują mnie powstrzymać. Ten tam się Borok skulił. O, to był piękny cios, to mi się podobało. I tak dobrze walczą dość tak honorowo. Najpierw dadzą mi powalczyć z jednym, potem podbiega dopiero drugi. O, i teraz drugi dopiero podejdzie. Ale mi wyczłapał w potylicę. Ahaha, myślałeś, że mnie trafisz, co? A ja tutaj wyczułem ciebie, brachu.
Ja pozamiatałem ich wszystkich, co? Zrobiłem tutaj, powiem szczerze, niezły porządeczek. Teraz się napiję tego drinka. Ale tam mam coś pełne to żółte, patrzcie. No nic, przechylę jeszcze jedną szklaneczkę. A tutaj mogę jakoś podnieść, patrzcie, wypitą nawet puszkę i pewnie mogę nią pierdyknąć gdzieś. Fajne. Dobra, ale czas zakończyć misję, którą powierzyła mi tamta dziergatka.
This is for Susan's lunch.
Thanks.
O, ładna, ładna też Chinka, ciuciulinka.
Are you shitting me? So what'd you do?
Nothing, nothing. 真係乜都冇咧。I came straight to you. Didn't want to start anything major without you knowing, you know?
So get this. A couple years ago, this guy Ming came to me and asked me to look out for him while he did business. Special K mostly, but other stuff too. I thought, why not? I take a nice little cut for my boys, no problem. But this week, I send Jackie here to pick up the envelope, and he tells my boy to fuck off. Apparently, he's friends with Dog Eyes now, so we can all go fuck ourselves.
You want me to make an example out of Dog Eyes?
That hum Gatan is gonna get what's coming in. Right now, I need someone to take care of me.
Okej, no to ukażemy Minga, nie ma co się martwić, chłopie, możesz na nas liczyć. Jestem kompetentnym wojownikiem, kompetentną maszyną do karania ludzi. O, już 17 ludziska minut nagrania, 17 minut pierdzielenia do mikrofonu. Zaraz zakończymy ten odcineczek. Tylko jeszcze stoczę jakieś pojedynki. A ukaranie Minga pokażę wam może już w odcinku kolejnym.
我話你知啊，你唔好再用啲咁嘅語氣同我講嘢啊！你死埋一邊啊！廢話，呢啲廢話邊有人聽啊？我做咁多嘢，你仲咁對我，鬼同你死啊！
Oj, przepraszam, co złego to nie ja.
Don't be such a
I wish the sesame
喂，These were cheaper yesterday.
Ależ mnie gardzio boli, no nie wierzę w to.
Wait, wait, watch it.
Zara dorwę Kwanga, Kwonga, czy jak on się tam nazywa. I dowiem się, gdzie jest Ming.
Three buttons and he's watching a movie. I couldn't even figure out how to make a call.
I'm looking for Ming. You know where he's at?
Yeah, he just passed the food stand around the corner.
Dzięki, brachu, dzięki.
Anything you need at the market, come talk to me.
O, jest wydymaniec, na pewno on.
吓，我真係要咁做？
Ming, I got a message for you.
Bo to się nie gada, najpierw się bije, potem się gada.
You didn't pay Winston, asshole.
To będziemy go gonić przez pół miasta.
如果你撞跌晒我啲嘢，我
Patrzcie, wydymańca, jaka małpeczka. Jak się wskakiwało.
係呀，
Mknie niczym przecinak. O fuck. Dobra. Przeżyłem to najważniejsze. O, lepiej zna te rejony, ja dawno w Hongkongu nie byłem.
Why does everybody care about
Pewnie biegnie w miejsce, w którym na mnie wyskoczy 20 chłopa. A, tak jak mówiłem. Teraz poznajcie siłę moich pięści. Dobra, ludziska, myślę, że zakończę tutaj nagrywanie tego odcinka. Minga złapie w odcinku numer 3, pierdyknę tego kościa do kosza na śmieci i pożegnam się z wami. Trzymajcie się, ludziska. Cześć, był z wami Adi i był to drugi odcinek Sleeping Dogs. Pa, pa.
Take him out!
You up!